Photoshop.
Siema, z tej strony CZACH-MAN, a wyglądacie już drugi odcinek z FIFE Mobile na moim kanale. Jest to kolejny odcinek serii Granie z Widzami, a jest dziś ze mną
Filip.
Okej, no i dzisiaj odbieram tutaj, jakaś nagroda mi wyskoczyła. Okej, konfetti razy 10.
Konfetti.
Dobra, no to możesz przedstawić nasz skład, który udało się zlepić.
Doszedł Eden Hazard, Podolski, no i no chyba tyle jeszcze doszło. Trochę się pozmieniało, jest 85 już overalla. No więc też jest odblokowany challenge z Beckhamem.
No właśnie. No ale nie zrażajcie się, widzowie, ja to zmienię po challenge'u z Beckhamem, po prostu chcę odblokować tą ikonę. Jak widzicie tutaj Newhouse, czy nie wiem, czy dobrze wypowiadam jego No House, jego nazwisko.
No house.
No i Sabice też na lewej obronie.
To był już.
Ogólnie to są pomocnicy, ale dobra, mniejsza z tym.
Przez chwilę.
Jak widzicie, przebudowałem praktycznie cały skład do naszego składu. Czekaj, opowiem jeszcze trochę. Dołączył Hoffman, Hazard, Ken, Kan, Chan, Baku.
Chan.
Ogólnie wszyscy tutaj, cała obrona, pomocy, bramkarz też został, więc tutaj jeszcze mogliście sobie zobaczyć, kogo mam jeszcze do sprzedania, ale ich spokojnie jeszcze nie będę sprzedawał. No jak widzicie, moje konto się pomniejszyło do 13 tysięcy.
Pieniądze się zmniejszyły, bo no trochę ten Eden Hazard kosztował.
No, z jakiś, ile on kosztował? 275? No jakoś tak.
Tak, bo go wyżuliłeś go za tyle.
<laughs> Zaraz do najtańszego na rynku jakby co. No ale tak poza tym to co dzisiaj będziemy grać?
W grę.
Dobra, ale co, będziemy grać w Division Rivals, czy w co? Dobra. <laughs> Ale będę dużo miał pracy z wycinaniem. Dobra, to co gramy? Okej, to umówmy się tak, że pierwszy zagra mój widz numer 1.
Nie.
Dobra, ale dzisiaj zagra pierwszy mecz mój widz.
Ja.
No, <laughs> Filip, Filipex. Zapraszam też do dołączenia do <laughs> mojego klanu
Który nazywa się...
FC Legendy. <laughs> A piszę się FC Legend, żeby nie było pomyłki. Dobra.
Oczywiście tutaj po mnie będzie grał top 3 w Polsce, więc...
Ej, Krosa miał chyba na pomocy po prawej.
No miał Krosa, miał. To niedobrze.
Jak myślisz, pokonasz go czy nie?
Ale myślę, że nie wiem. Ja od dawna nie grałem w FIFA, więc no nie wiem. Wywalać.
<laughs> A nie, idealny, będzie idealny. Ajajaj, prawie.
Ajajaj.
Gdybym nie miał gorszego bramkarza, to powiem ci, żebyś trafił.
Kolega! Ojej, jak można walnąć?
W sumie. Człowieku, ty jesteś lepszy ode mnie, więc. No po prostu tylko ci powiem tyle, że jesteś po prostu lepszy.
Możesz pokazać mój skład jakby?
No mogę, no. Dawaj, pokaż widzom.
Oczywiście nazwa bezsensowna, bo nadal nie zmieniłem.
Czekaj.
Czekaj, bo muszę wyjść. O. Nadal bezsensowna. Skład mój prezentuje się tak. No nie ma jakiegoś szału, ale tak źle to też nie jest.
<laughs> Lepszy od mojego jest.
Mam też jeden Hazarda, zgapił ode mnie, jak zobaczył, to też chciał kupić, tak szczerze.
<laughs> Bo ja nie wiedziałem, że on za tak tanio chodzi.
No tanio, bardzo tanio. Jak chcecie, to kupujcie 300 tysięcy, to możecie śmiało kupić go za tyle. Kimpembe już na tej pierwszej randze, Beckham, Firmino na drugiej, Mbappe, Zakaria, Buffon, no coś tam jest, jakoś tak można powiedzieć. Że coś tam jest. To jeszcze może
Może odbierzemy nagrody.
10 gemów, zabójcze nagrody.
Jeszcze takich nie było w tej serii, powiem wam.
No nigdy naprawdę nie było. Ja miałem o wiele gorsze. Tylko Lewandowskiego 90 z paczki drużyny tygodnia.
No, to ja mu poleciłem, żeby otworzył tą paczkę i trafił Lewandowskiego. Lewandowskiego!
Tak, i po miesiącu go sprzedałem za marne grosze, więc no.
Więc nie bierzcie z niego przykładu.
Znaczy nie, chciałem go sprzedać, żeby zarobić, ale nie wiedziałem, że on chodzi tak za darmo. Powiedzcie mi, dlaczego EA...
Przeszedłem to całe.
No właśnie, dlaczego EA nie daje tego dalej? To SBC tutorial jest już tak długo, że to aż jest męczące. Tym Beckhamem ja dzisiaj chyba tego nie Za długo, no.
Nie, nie przejdziemy. To zrobię oddzielny odcinek, powiem wam.
Oddzielny.
Zagrasz jeszcze jeden mecz, czy już się poddajesz? Może to jest head to head?
Graj. Da, head to head. No, ostatnim razem źle to się skończyło.
Dawaj, graj.
Nie.
Dwa remisy z rzędu po tak długiej przerwie to jest lada wyczyn, powiem ci. Naprawdę.
No, ja miałem taką długą przerwę.
Nie mówię tutaj żartując sobie z ciebie, tylko naprawdę, tak szczerze, szczerze.
No. Chyba 2 miesiące przerwy. I po prostu taka, tak.
Taka taktyka, no.
Nie, nie taktyka, tylko po prostu
O! <laughs>
Dobra, do widzenia, ja już stąd idę, pa, pa. Po prostu...
Nie no, aż tak, nie, aż tak bardzo nie przeważasz.
No nie, nie, tylko że tu jest 90 minut.
Nie podnoś.
Puściłem przecież. Nie.
No wiem, czasami też mi tak działają piłkarze na nerwy w tej FIFA, naprawdę. Naciskasz sobie 10 razy ten przycisk, podaj, prostopadłe, no i.
A to jest wślizg, tak? O Jezus, spalone. Ostatnio grałem sobie w FIFA 21 i zrobiłem SBC o paczkę.
Nie opłacało się, naprawdę. EA mnie oszukało, totalnie. No <laughs> normalnie jestem tak załamany tą paczką. No nie, no nie, no nie, no nie.
W takim momencie kończyć.
Nienawidzę sędziów EA Sport, no to jest masakra jakaś.
Powiem ci tak, trochę są lagi, nie wiem, czym to jest spowodowane, bo jak nagrywałem pierwszy odcinek, to aż takich lagów nie było.
O Jezus!
De Jong, De Jong, De Jong. Hazard z daleka.
Togan Azar chyba.
No ale Hazard to Hazard.
Azar to Azar. No nie, no czemu nie biegniesz?
O Boże, fatalne podanie.
Czego nie biegniesz?
<laughs> Chen, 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 Chen.
Chan.
Chan, Chen. Kurczę, cały czas nie pamiętam jego nazwiska, jak się dobrze wypowiada.
Chen Chan. Chan. Emre Can.
Na początku go nazywałem Kan, Ken.
A to jest Emre Can.
<laughs> Ale nie, naprawdę, tak na poważnie, Ken naprawdę jest...
Nie!
O! Ładne podanie. Aj, gdyby ktoś tam zamykał z tyłu.
Ale po co zamykać, jak ta piłka nawet przez całe pole karne idzie?
Ale chodzi mi o to tak na początku pola karnego, na 11 metrze.
Dobra, no widzicie co to no, masakra.
Nie na 11. No na 11 też by było okej.
Oby mu się trafił Team 90 overalla z Pele, z Maradoną.
I tak wygram. <laughs> I tak wygram. Ty nawet nie wiesz, jaki Maradona jest płynny w tej grze. Dobra.
Uwaga, uuu. No ależ to bez sens.
<laughs> Przed chwilą ich sprzedawałem tych zawodników, co mam w składzie.
Nonsens. O Boże, przez chwilę mi się wydawało, że on miał Handanowicza.
Jakoś wczoraj.
Przez chwilę mi się wydawało, że on miał Handanovicia.
Handanović jest w drużynie tygodnia.
Wiem, ale przez chwilę mi się wydawało, że on miał Handanovicia na ataku, a teraz sobie przypomniałem, że w FIFA Mobile jest przecież, że no atak...
Ale podanie!
No.
Ale no jak podajesz?
Tam jest bramkarz po boku, nie? Nie emocjonuj się tak. To tylko gra, która wkurza wszystkich, bo są takie lagi na serwerach, jeszcze sędzia wyłącza mecz w połowie, nie da się dobrze podawiać.
<laughs> No wiem, no spokojnie. No żebyś wiedział, w niedzielę to było ajajajajaj, no nie wiesz. <laughs> Tak blisko, to jeszcze nikt nie był. Dobra, Odegaard. Mbappé, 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 Mbappé.
Idygard. Idygard.
Ale podanie! Co to było?
Idygard. To...
Czemu ja kliknąłem ten przycisk? Nie ten miałem klikać przecież. Kurde, już takiego podania nie będzie. O co to było za podanie? Przecież ty masz podanie 84, człowieku! Chelsea bez Hazarda, to już bez Hazarda. To już nie Chelsea.
No ale wiesz, z Havertzem, z Timo Wernerem, ale mają...
A, dojdziesz! Dobra, Mbappé, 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 Mbappé! O, karny!
Ale nie ma.
No karny, no!
Mają teraz Timo Wernera, Havertza, Ziyecha, Girouda, który ostatnio przeciwko Atletico strzelił z przewrotki w Lidze Mistrzów.
A powiem ci tak. Wiem, widziałem. No już strzelałem.
Chociaż Bayern i tak pogromił Lazio 4-1.
Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria, no!
No co jest z tobą, kurde, no ale Sabice.
A, i
Czemu ja ci dałem na obronę?
co do Ligi Mistrzów, to napiszcie w komentarzach, jak kto z waszym zdaniem zdobędzie w tym roku Ligę Mistrzów.
Ja powiem tak, Bayern zajdzie do finału, ale już go nie wygra.
<laughs> Moim zdaniem albo PSG, albo Liverpool.
No PSG teraz nabywa takie gwiazdy, powiem wam, Messi, kogo tam jeszcze? <laughs> Nie no, PSG...
Przecież nie nabywa nikogo teraz, przecież jest okno transferowe zamknięte.
No wiem, ale chodzi mi o to, że on chce nabywać.
No, każdy chce Messiego, Ronaldo, Neymara.
No ale to jest PSG jest tak pewne, że już go nabierze, że już raczej tego nie...
A jeszcze się przekonasz, że Messi nie odejdzie.
Boże, Sabice, co ty robisz? Mam ci zdjąć? Nie zdejmuję się.
4-1, PSG wygrał 4-1, Mbappé z hat-trickiem.
A jeszcze kibice pewnie Barcelony wierzą, że to odrobią.
Wiedzą, że to odrobią.
To nie mecz Barcelona-Liverpool.
Ale... A, dobra, wtedy to było Liverpool odrobił, to dobrze, to <laughs> okej. Już myślałem, że obrażasz Liverpool.
Ale lagi, powiem wam, no nie.
Ale ostatnio w Lidze Mistrzów, jak było PSG Barcelona, to Barcelona odrobiło taką stratę, ale raczej w tym roku to już szansa nie.
No w tym roku to oni tacy są, że ledwo co utrzymują się w La Lidze.
Ale moim zdaniem Liverpool już ma pewny awans. 2-0 z RB Lipskiem i jeszcze rewanż to. Liverpool pewny awans.
No chociaż szczerze, no nie wiem, no nie wiem, powiem ci, że raczej tego nie odrobią po błędzie Upamecano, ale...
No, myślisz... No właśnie. Myślisz, że teraz nagle...
Czekaj, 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 no co ty robisz? Dlaczego mi naciskasz ekran? Dzięki, a taka piękna była akcja.
<laughs> Eden Hazard. No ale myślisz, że RB Lipsk
Dobra, pressing, pressing, pressing.
w świetnej formie, bardzo w świetnej, odrobią takie straty?
Wyszła? No dobra, tak myślałem, że wyszło.
A kto waszym zdaniem też napiszcie w komentarzach wygra Ligę Europy, bo to też jest ważne. Napoli ostatnio odpadło
No, odpadło. Nie, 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 nie.
z Granadą.
Łap, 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 dobra.
Mi się wydaje, że Ligę Europy może wygrać albo
Dobra. Żeby ostatni mecz. Ale podanie! I gol Podolski! Co za piękna bramka teraz. Bronimy się, ale nigdy tutaj nie daję defensywy, bo to już mnie zawiodło koszmarnie dużo razy, naprawdę. On teraz się rzuci pewnie do ataku, ale ja muszę się bronić, będę grał na czas, powiem wam, naprawdę. Na czas będę grał na spokojnie. O niedobrze, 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 niedobrze. Doskocz ktoś do niego. Dobra, koniec. No koniec. Panie sędzio, proszę kończyć. <clears throat> Mbappé do pola karnego, proszę wejść. Wybij. Dobra, wybij.
Koniec! Jest! Wygrana! W końcu udało się. A i jeszcze Faust Attack, to może zagram sobie jeszcze jeden meczyk. Tak półtora minuty to nie jest dużo, uwierzcie mi, to nie jest dużo. Dobra, co tam powiesz, Filip? Ciekawego o Liverpoolu, o twoim ulubionym klubie. Jak już zdradziłeś, że Chelsea to mój ulubiony, no to to jest Liverpool. O, Izak! A właśnie, jeszcze temat Izaka się tyczy. Proszę was, mówię wam już, o co chodzi z Izakiem. Izaka sprzedałem.
Stop, stop, stop. Nie hejtujcie teraz. Znaczy nie, Boże, nie hejtujcie, co ja gadam. To każdy fan Realu Sociedad albo Isaka niech wyłączy ten filmik i niech nie słucha tego, co on teraz ma do powiedzenia.
No nie, musicie posłuchać po prostu moich argumentów. U mnie tak to wygląda, że po prostu czekajcie, to wybiję, bo już za dużo czasu straciłem. O Boże, chyba będzie za mocno. A nie, idealne okno! Dobra, dobra, tutaj będzie za mnie grał auto, a tutaj będę mówił do was. Powiem tak, będę tylko strzelał. Powiem tak. Ale to będzie szybszy. No strzelaj, no co to jest, Boże. 3-1 przegrywam? Hazard, ratuj wszystkich. Dobrze, jest! Udało się! Mbappé, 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 Mbappé. Hufman! Czy Human? Human, ludzie!
Hoffman.
Hoffman, właśnie, teraz zobaczyłem sobie. Dobra. Ja! Ale wolej. Taki popisowy straszny. Idealne okno chyba było. Piękna bramka. Znaczy piękna, no. No jakaś tam bramka zawsze jest.
No to miałem powiedzieć o Liverpoolu, tak?
No, mów.
Totalna masakra. Ostatnio przegrana z City, przegrana z
No co to było? No dobra, podaj, podaj, podaj.
z Leicesterem City.
No czemu ty strzelasz?
Ale na szczęście, jak już zaczynają się lepsze rozgrywki, to Liverpool, no,
Gra. Gra na miarę swoich możliwości, że tak to powiem.
a to jeszcze nic, potrafi grać jeszcze lepiej. 2-0 to mało. Zobaczycie w rewanżu, ile będzie.
Ja tam myślę, że szczerze będzie remis w rewanżu, ale remis, jak znamy życie, da nam... No po prostu da wyjście Liverpoolowi.
Ja czekam tylko, aż Van Dijk wróci po kontuzji. Ta kontuzja to jedno z najgorszych, co stało się ostatnio Liverpoolowi. No, jakby był Van Dijk, no to z pewnością ta liczba przegranych byłaby o wiele mniejsza, no bo Henderson na obronie ostatnio, no trochę lepiej mu szło już na pomocy.
Zdecydowanie tak. Dobra, mamy większe szanse niby, tak patrząc na overale. Dobra, to jest...
A czemu ty grasz?
No bo gram. <laughs> Dobra, daj mi jeden meczyk i jeszcze za chwilę ty będziesz. No chciałem górą, dlatego drążkami trzeba wrzucać, naprawdę. Gracie w FIFA, to wrzucajcie drążkami, bo to się nie opyla, a nie będzie.
Za słabo. Ale nie, jeśli chcecie kogoś wyznaczyć do strzelania rzutów wolnych, to mam taką fajną kartę dla was. A wiecie, jak się nazywa? Odegaard. Nie no, naprawdę, tak szczerze, Odegaard jest bardzo dobry. No tutaj na easy strzał. No czemu po ziemi? Dobra! Sam mówię, dla was pojadę, a sam ich nie stosuję. Teraz będę wrzucał Mbappé, Mbappé, Mbappé! Mbappé! Ale podanie Szczupak! Co za piękna bramka! Ale Szczupak Podolski, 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 a co to było? Katano to strofa podanie. Znaczy podanie może nie, ale... Mbappé, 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 Hazard. Mówię wam, dla mnie Hazarda EA... O kurde, za słabo chyba. No właśnie. Nie doceniło za bardzo. No co, może ma trochę słabszy okres w Realu Madryt, ale powinno go trochę bardziej docenić, powiem tak szczerze. Aj, za mocno.
A teraz niech każdy kibic FC Barcelony na 30 sekund zatka sobie uszy, bo chciałem jeszcze tylko dodać, że chyba każdy to wie i nie muszę tego powtarzać, że Barcelona się rozpadła dosłownie, bo mają dobrych zawodników, ale no wyniki świadczą. Przeciwko lepszym klubom, no masakra, a jeżeli wygrywają, no to nie wiem, Huesca albo Real Sociedad, no to nie jest dobrze.
Albo jakieś mecze liczowe. Sevilla ostatnio wygrali. Sevilla ostatnio wygrali.
Wow, Sevilla.
Ale nie, Sevilla bardzo dobrze się spisuje jak na ten rok. No dobra, jeszcze no zapraszam was oczywiście do mojego klubu standardowo. Ligi w sumie.
200 tysięcy jest za ostatni mecz! Ależ to jest bezsens!
To mało czy dużo?
No ostatnim razem było chyba 50 tysięcy i to było na piątej nagrodzie. I ej, dlaczego teraz, a nie na początku?
No bo teraz chcę zachęcić większe grono graczy.
Chcą zachęcić? No to niech zrobią w końcu to.
SBC.
No SBC przecież to będzie tak potrzebne, a na razie nie ma, nie ma, nie ma. I teraz, proszę państwa, to się dzieje na waszych oczach.
Otwieramy
Cristiano Ronaldo będzie trafiony teraz! Uuu.
70 plus według mnie.
Nie ma nic. O, Polak Rodek, widzicie?
O, Kun.
Widzicie? Tak to się robi, Polak Rodek. O, masz swojego kuna. To nie jest z Borussii Dortmund.
Kuna.
Kuna.
Tam jest Kan.
Hakuna Matata.
Timon i Pumba.
O, 2,5 tysiąca monet. Na pewno się przyda.
Boże, jak ja patrzę na razie na mój stan monet, to powiem wam, że chce mi się ryczeć. Jeszcze dzisiaj miałem jakieś 600 tysięcy.
Co? Dobra, dobra, weź już nie przesadzaj. Ty miałeś <laughs> 500 tysięcy.
Nie, miałem 600, naprawdę tylko wydałem.
500 tysięcy na Edena Hazarda.
A za to wydałem 200 tysięcy. Powiem tak, każdy praktycznie piłkarz
Stop, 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 stop. Nikogo nie będziemy oszukiwać. 273 tysiące.
i to jest naprawdę najtaniej jak się dało. Graj, bo jeszcze jeden gol brakuje.
Gol do czego? A jaki będzie prezent?
Nie wiem, dlatego masz grać i sprawdzić.
Prezent niespodzianka! Subdiger, Subdiger, Jezus, to był lob?
Przecież on tak nie umiał strzelać.
Aha, ha, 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 ha. I ja otwieram prezent niespodziankę. I uwaga, prezent niespodzianka, proszę państwa, i 50 tysięcy, 50 tysięcy, 50 i 20 tysięcy.
Jak 50 tysięcy to już będziesz szczęśliwy. No, lepiej niż wcześniej, bo wczoraj trafiłem 10.
O! Weekendowa liga.
O, dwa się napełniły, przed chwilą było jeszcze jeden, ale to się skończyło już.
No.
Za 4 dni będą.
A, musisz czekać.
Szkoda trochę.
Chociaż to, bo ja mam takiego farta do paczek.
Nie masz farta.
Proszę, zaufaj mi, nie dałeś mi otworzyć ani jednej paczki.
No dobra, dobra.
Naprawdę?
Ja wiem, że ty nic...
Nie, nie otwieraj. Jeżeli nic nie trafię, to widzowie, dzwońcie na policję, bo on mnie zabije.
Ja skończymy ten odcinek teraz. Nie no, nie zabiję, ale i tak nic nie trafisz.
Trafię, trafię, trafię. Kurde, nie gram w to.
<laughs>
Jej, jej, nie no, no nie no, co to jest? No nie no.
50 tysięcy. Ciekawe za ile chodzą. Nie no, nie, już nie.
Na trzy cię stać jeszcze.
Na dwie.
No na dwie, no tak, ale trzy byś miał. No to kupujemy dwie.
Nie. No dobra, to jest tylko na odcinek.
Nie.
Jedną.
Dwie, bo do trzech razy sztuka przecież.
Dobra, niech ci będzie, ale jeśli teraz trafisz, to
To trzeciej nie ma.
trzeciej nie ma. I tak wiem, że nic nie trafisz.
Uga, buga, uga, buga, uga, buga, buga. Jest. Nienawidzę was. Nienawidzę. Jak to mówią, do trzech razy sztuka, proszę państwa. Oto właśnie spłukałem jego konto.
Szkoda mi tej kasy.
To się dzieje, spłukałem jego konto na, uwaga, na to.
No lepszy niż wcześniej, ale z Ligi Niemieckiej dwóch zawodników.
Dwóch z Ligi Niemieckiej.
Więc jest pozytyw.
No i oni trochę, ich byś za trochę sprzedał. Bo zobacz, cenę proponowaną powinno być powyżej 20 tysięcy.
20.
No powyżej, a cena proponowana jest zawsze o wiele mniejsza. Na przykład on. No nieważne, <laughs> nic nie było tematu, to się wytnie z odcinka.
No straszne są lagi. Jeszcze we wtorek tak nie... Nie we wtorek, w sobotę i piątek tak nie było. W niedzielę to się zaczęło. Boże.
Trzeba go kasować. Nie, nie wyłącza jeszcze.
Ale gdzie?
The end, Filip.
No, a jeżeli kończyć, to kończyć w wielkim stylu. Czyli zaraz zobaczycie, jeżeli kończyć, to w wielkim stylu.
No nie wierzę. Już tak było wcześniej, ale okej.
Ależ go tam poturbował. No, sędzia chyba nie będzie miał wyboru. Czy sięgnie po czerwoną kartkę? No nie, no nie.
Oj, to jest pewien gol. No co? Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, zostawcie łapkę.
Łapkę w dół.
Dobra. No i oczywiście suba standardowo za poświęcenie tych.
I napiszcie ten komentarz, kto waszym zdaniem wygra Ligę Mistrzów i Ligę Europy.
No to najważniejsze dla niego. Ale tak czy siak, dzięki wielkie za oglądanie, no i do następnego. Siema!